Cześć wszystkim, z tej strony VLDE. Tym razem jestem z modem Light Sensor. Kolejny mod z paczki Reusami's Mods. Mod, no jak sama nazwa wskazuje, dodaje nam Light Sensor. Jest to blok, a raczej płytka, która wyczuwa nam światło. Jeżeli jest światło, poziom światła 12 lub więcej, wtedy ona daje nam prąd, a jeżeli poziom światła jest mniejszy od 12, to wtedy nie daje nam prądu. Taką płytkę robi się w łatwy sposób. Sztabki żelaza i czerwony proszek, czerwony kamień, jak oni tam nazywają. Taki light sensor później wygląda mniej więcej tak. No, bardziej więcej niż mniej, ale tak. Jak widać, podczas dnia się to świeci. Jeżeli natomiast zrobimy sobie zachód. Nie, to nie jest zachód. Schowałem. O. Słońce nam zachodzi właśnie w tym momencie i zaraz <clears throat> płytki zgasną. Płytki przestaną dawać prąd, jak tylko zrobi się jeszcze troszeczkę ciemniej. No, trzeba trochę poczekać. O, no proszę. Jest wystarczająco ciemno, żeby zapaliły się, żeby płytki zgasły i wtedy zapalają się. Ja tak sobie ustawiłem, że zapalają mi się takie właśnie lampy. Bardzo fajny motyw. Są light sensory bez modów, jednakże to jest dużo trudniejsze w budowie i działa w ogóle dużo gorzej, bo nie wiem, czy wiecie, te light sensory, one mają opóźnienie do tam chyba 30 sekund, czyli pół minuty, czyli to jakby jeszcze te światła by się nie włączyły. Czyli mogą zdążyć zespawnować potwory w nocy, <clears throat> zanim tamten normalny light sensor, ten bez moda, się uruchomi. Natomiast coś takiego działa bardzo szybko. Oczywiście im więcej jest tych płytek, tym szybciej to działa, bo jednak też one w różnym czasie, ale to jest czas paru sekund, od tam nie wiem, może 5 sekund różnicy może być to, jak szybko one zadziałają. <clears throat> Ja to wykorzystałem w ten sposób, że zrobiłem sobie takie oświetlenie tej mojej małej wyspy, na której zawsze prezentuję Wam mody. Oczywiście, jeżeli robimy taki light sensor, trzeba uważać, bo to nie działa tylko na światło dzienne, ale na każde światło. <clears throat> Również na światło z pochodni, jak widać zresztą. <clears throat> No, więc to tak nam sprytnie działa. Taka fajna modyfikacja, myślę, że przydatna. To wszystko, co ja chciałem sobie pokazać. Zachęcam do zainstalowania, <clears throat> do oglądania <clears throat> przepraszam, reszty moich prezentacji modów. Myślę, że jakieś inne też Wam się na pewno spodobają. Zapraszam na mój kanał, tam macie ich więcej. Zachęcam również do subskrybowania, do polecania, dawania łapek w górę, komentowania i nie wiem czego tam jeszcze. No, ja się z Wami żegnam. Link do modyfikacji jest w opisie. Instaluje się to tak jak każdy mod. Normalnie wkładujemy do Minecraft jar. Wymaga modloadera. No i to wszystko. Trzymajcie się, cześć!